Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Zawsze, kiedy słyszę ten fragment z Ewangelii, przypomina mi się anegdota ojca Joachima Badeniego, dominikanina, o orszaku, który prowadzi święty Piotr. Na pierwszym miejscu przed wszystkimi idą biskupi i księża, a na końcu prostytutki. Święty Piotr zostaje z tyłu i osobiście zaczyna prowadzić te upokorzone kobiety do Boga. W jednej chwili wśród uczestniczących w orszaku powstaje zamieszanie. Wszyscy pytają, co się dzieje, na co święty Piotr odpowiada: proszę zrobić przejście, panie przodem. Ojciec Badeni zadawał na koniec tej anegdoty pytanie, czy prostytutka może być lepsza od hierarchów Kościoła? Nie o bycie lepszym czy gorszym chodzi w tej opowieści, ale o to, że miłosierdzie Boga jest nieskończone i że u Boga wszystko jest możliwe. Bóg jest drogą, prawdą i życiem. On decyduje, komu dać pierwszeństwo.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.